Łukasza. Gdy rodzice przynieśli dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko, według prawa pańskiego wrócili do Galilei, do swego miasta, Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Można powiedzieć, czy można zapytać, cóż takiego zrobiła ta prorokini Anna, że znalazła się w Ewangelii. Służyła Bogu w modlitwach i postach. To jest nic i wszystko, bo staje się drogą swego rodzaju duchowości dla nas. Często nasze modlitwy i posty są po coś, a ona służyła Bogu. To znaczy jakby chciała w cudzysłowie pomóc Panu Bogu w wypełnianiu Jego planu zbawienia. I to jest właśnie punkt ciężkości dzisiejszej Ewangelii, żeby rosnąć i nabierać mocy, żeby napełniać się mądrością, żeby łaska Boża spoczywała na nas, czyli żebyśmy byli Chrystusowi. Trzeba mieć to poczucie służby Panu Bogu poprzez swoją modlitwę i poprzez post, aż się spełni boski plan zbawienia. To jest tak proste i tak trudne, że z jednej strony do wykonania od zaraz dla każdego z nas, a z drugiej strony my zawsze mamy w głowie, że właśnie, że po coś, że mamy pragnienia, a jakieś, które chcielibyśmy, żeby Pan Bóg to spełnił, a chodzi o to, żeby poznawać pragnienia Pana Boga.
żeby wchodzić w świat tęsknot Pana Boga. Dlatego była prorokinią, bo ona to poznawała i ona wiedziała. I wiedziała, co się dzieje, być może wiedziała, co będzie, potrafiła to zinterpretować, bo służyła Bogu w modlitwach i postach. W opinii kleryckiej, którą pisano o mnie, o księdzu Pawle czy o bracie Damianie, jest takie pytanie sentire cum ecclesia. Czy potrafi współmyśleć z Kościołem? A dzisiaj można zadać to pytanie, czy potrafię współmyśleć z Bogiem? Sentire cum Deo. Czy potrafię współmyśleć z Panem Bogiem? Tak jak prorokini Anna. Wtedy będziemy wiedzieli, co się dzieje i być może będziemy wiedzieli, co będzie. Ważne jest właśnie to. Amen.